Masz
Dlaczego pomyślę?
Check it. Joke, jego śmieszny kawał. Teraz mój jest śmieszny, tylko że problem w tym, że to jest jego polski, a mój burdopis.
Ja on coś takiego zrobił?
Takie jest życie. A teraz wielki falus przez dwie strony leci.
Jeszcze
Tak zwana armata. Czekaj, to się...
Jesteście okropni.
Spisz Junior. Dobra, nikt nie wchodzi.
Czekaj, żeby nie było przypadku.
Na okładce naszemu serduszko.
O.
Żeby nie było, że go nie lubię.
Andrzej napisz, Andrzej napisz.
Kocham cię, misiu.
KCPM.
O, przez środek. Takie dwa kutasy są się w jeden. Dwie armaty.
Łamie się całość. Wierna.
No dobra, elegancko.
Ale on ci wpierdol za to wpływ puści.
Puści chyba.
Ja już się boję, wiesz?
Ja bym się bał.
W końcu
Jak on wziął da, to nie.
to może ja przestanę.
Potem już odrywał zeszyt.
Tulipany rysuje.
Właśnie, to może ja powiem za tym serduszko.
A jak znów wyskoczy z tekstem typu chyba twoją
Weź przez parę stron napisz tutaj,
A, właśnie.
pałkę, to
Tu był.
Co tam piszesz?
No, że serduszka.
Od razu zamykasz.
Po prostu serduszka, no. Piszę, tu był Tomek.
Był Tomek. Żeby mi tutaj nic nie